Dlaczego mężczyzna stał chłodny albo dlaczego zmienił do ciebie takie podejście, że był taki ciepły, fajny, wszystko było dobre i nagle coś nie tak. I ty nie rozumiesz, dlaczego tak jest. I zobaczymy zaraz, dlaczego tak mężczyzna zrobił. Mężczyzna zaraz tak myślę, że sytuacja tak, albo związana z pieniędzmi, on trochę zajęty tymi pieniędzmi, tej pracy i tym wszystkim i na razie u niego zmian nie ma. Albo druga sytuacja to, że możliwe, że ty go trochę traktujesz jako przyjaciela i on zaczął tak, um, widzi, że tych zmian nie ma, że on by chciałby do ciebie przyjechać, tak, ale ty go jakoś traktujesz, on tak widzi, nie, w swoich oczach, że ty go tak traktujesz jako przyjaciela, więcej jakoś tak. I dlatego te rozmowy, tak jakby między wami albo wcale nie ma, albo rozmowy, które mm, bardzo taki jakiś inny, inny, nie taki jak... Jakoś on widzi w tym, że ty nie traktujesz go jako mężczyznę, którego by chciałaby kochać, jakoś tak, a on sam po sobie charakter ma taki pewny mężczyzna, który ym, też wie, czego chce od życia, y, chociaż czasami możliwe, mm, tak jakby po tej karcie te czasami, że może, że dlaczego ty mnie tak traktujesz, nie, myśleć i on tego nie chce, że jakby jak nie chcesz, no to dobre, trudno, to on odchodzi. Od jakoś tak, on od razu, coś nie tak, on od razu zaczyna wątpić to wszystko i odsuwać się, o tak można powiedzieć, nie? Mm, dobra, jeszcze dlaczego tak? Czemu? Aha. Wygląda tak, że dla niego ta rozmowa prowadzi też do tego, żeby zaczyn- zaczynać coś na nowo, ale to na nowo to tak jakby wyglądało też, że on rozumie, że taka szansa musi być w planie tego, że on musi codziennie pisać, Jakoś tak, że coś zacząć na nowo. A on takich zmian tak jakby nie wie, czy on tego chce, tych zmian, nie? Bo on by musiałby zaczynać od nowa, związek nowy. E, możliwe to, że ty w swojej głowie tam jeszcze patrzysz na to, że chcesz ten związek oficjalny, a on to rozumie, że ty jesteś kobieta, która um, chce poważnego związku, a nie tylko takie lekko, nie? Żeby on przyjechał i pojechał. I on to widzi i on trochę to jego przeraża. Ta, te rozmowy. On z jednej strony chce, w głowie on trzyma, że chce jakby na nowo zacząć, ale z drugiej strony dla niego to jakieś takie, że to dla niego stres taki. Jakoś tak. Ale dobra, co dalej? Co ty nam chcesz powiedzieć? Z jego strony e, możliwe była jakaś e, nieprawda, możliwe to, że on nie był szczery z tobą. I on czeka, żeby z tobą spotkać się. On e, może być to, że mieszka daleko e, i przyjedzie do ciebie albo wieczorem, ale to będzie tak gdzieś miesiąc, dwa, tak jakby do lata ma przyjechać wieczorem. I on tak planuje w swojej głowie, nie? Ale czeka, bo coś mu widać. Nie wiem, a czemu ty czekasz? Dlaczego ty czekasz? Mhm. On jest zakochany. Ale to wygląda tak, że on na razie, aha, muszę poczekać, bo to wygląda sytuacja tak, że ty um, zaraz możesz e, tak jakby odreagować e, troszeczkę inaczej, jak on by chciałby, tak? E, że mm, po tych kartach tak, że on e, cię kocha i on po prostu tak jakby widzi w ciebie za bardzo kobieta, która jest, um, że wszystko robi sama. Wszystko umie sama, wszystko załatwia sama, wszystko um, może sama siebie tak dać radę. I, i od dla niego to akurat jest problem, dlatego że um, on nie może też tak jakby tobą pokierować, nie? Od jakoś tak. Chociaż e, odczuwa do ciebie miłość.
On rozumie, że ty jesteś zła troszeczkę, że te rozmowy nie takie, jak chcesz. Dobra, koniec. To jesteś ty. To jesteś ty. Mhm. E, teraz wiem, dlaczego tak jest. Bo, e, czemu on troszeczkę odsunął się? Bo wygląda to, że między wami jest kobieta jeszcze jedna. E, mhm. Albo e, możliwe, no tak jakby wypadła w jednej maści. To może być, że albo on jest w związku jednak, albo ma partnerkę, nie? I dlatego taka sytuacja. Dlatego wyszło, że między wami, że to ta dziesiątka pik, że jednak nie możecie um, dogadać się. Że jakoby coś było dobre, ale jednak jak ty zachciałaś coś na poważne i on to rozumie, on to widzi, on to możliwe, bo on tak jakby zrozumiał, że on chciałby, on chce tak jakby z tobą zacząć, ale w ten czas on rozumie, że to na nowo on nie może tobie dać, on musi czekać. On musi czekać, bo, bo między wami jest kłamstwo, nieszczerość, że on nie mówi prawdę do końca i dlatego taka sytuacja, i która powoduje to, że między wami, między wami takie nie, nie możecie do końca zrozumieć, nie? On wszystko wygląda tak. Ty jesteś otwarta i on to rozumie i on wie, czego ty chcesz od życia, a on, um, a on zamyka się. On tak jakby e, czeka na te spotkanie. On chce z tobą bardzo porozmawiać i tak jakby on przyjedzie, przyzna się tak tobie, nie? W tej miłości, ale powie akurat, on będzie oczekiwał, że twoja reakcja możliwe będzie nie taka, no ale on chce z tobą porozmawiać i tak jakby powiedzieć wszystko tobie, nie? O to jakoś tak to wygląda. I on zgadza się na to, że ty możesz odreagować inaczej i że będziesz zła, nie? Na tą sytuację. Ale on chce tobie otworzyć się, jakoś tak on chce tego otworzyć się. Jakoś tak. No dobra, a zobaczymy, jak to, czy to wszystko będzie ok.
Czy będzie jakoś źle? No jednak mm, dogadujecie się. Wygląda tak, że on otworzy się i gdzieś tobie to zaimponuje, nie? I wtedy tylko znajdziecie te wyjście z sytuacji. No to będzie troszeczkę później. On musi poczekać, on musi załatwić, widać tam u siebie wszystko, on tak chce. I przyjechać i powiedzieć tobie prawdę. No to jakoś tak to wygląda, ale na koniec e, ty odreagujesz negatywnie, może nie będziesz chciała z nim e, trzymać kontakt, nie? Ale jednak e, e, tęsknota i to wszystko e, będą robić swoją robotę, nie? Że gdzieś e, mm, muszę, będziecie chcieli dogadać się od jakoś tak, nie?